Cześć, dzisiaj filmik o kilku aspektach, czyli testosteron wolny, testosteron całkowity, SHBG, proviron. Miałem po prostu nagrać o provironie film, ale myślę, że lepiej będzie poruszyć kilka aspektów pobocznych związanych w sumie też z provironem i w sumie pobocznych, o tak powiem. Okej. Większość ludzi, którzy robią badania testosteronu, badają tylko testosteron całkowity, nie sprawdzają testosteronu wolnego, który jest aktywną formą. To jest słowo klucz i to jest tak naprawdę najważniejsze. To jest forma aktywna, czyli ta, która po prostu działa w naszym organizmie w pełni. Tego testosteronu właśnie nie sprawdzają zazwyczaj i sugerują się jedynie na testosteronie całkowitym, że o fajnie, super, bo jest wysoko. Okej, jak najbardziej dobrze, ale jeszcze trzeba sprawdzić właśnie ten testosteron wolny. Dlaczego? Teraz tłumaczę. <clears throat> Często jest tak, że ktoś po prostu zbada ten całkowity, fajnie, jest wysoko. Ja mówię, a jak tam testosteron wolny, SHBG, a nie badałem. To mówię, a weź zbadaj, bo to jest bardzo istotne. Okazuje się, że testosteron wolny tak naprawdę jest w dolnej granicy normy, SHBG jest nadal w normie, ale jest dość wysoko. Czyli tak naprawdę niewiele nam z tego, że mamy ten testosteron całkowity wysoko, ponieważ forma aktywna, czyli testosteron wolny, jest tak naprawdę na słabym poziomie. Dlaczego tak się dzieje? Otóż właśnie SHBG, czyli hormon wiążący inne hormony, można powiedzieć. Globulina wiążąca. Inaczej. Jest za wysoko, przez co właśnie z tego testosteronu całkowitego nie jest w odpowiedniej ilości wiązany do testosteronu wolnego, który jest aktywny właśnie. W takim przypadku co zrobić? Dość proste. Wystarczyłoby właśnie obniżyć te SHBG i na 99%, nawet na 100%, ten testosteron wolny, czyli aktywna forma, zostanie podniesiona. Głównie właśnie chodzi nam o formę aktywną, czyli badajcie zawsze testosteron wolny i całkowity i SHBG. Nie tylko testosteron całkowity. Testosteron całkowity mówi nam dopiero połowę tak naprawdę. Co dalej? SHBG u osób stosujących doping zazwyczaj jest nisko, ponieważ tak po prostu taki mają wpływ środki dopingujące, obniżają nam te SHBG.
Przez co właśnie też ten testosteron całkowity, wolny jest wyżej, całkowity wiadomo też jest wyżej, bo podajemy z zewnątrz. To są raczej oczywiste mechanizmy, ich nie muszę raczej tłumaczyć według mnie. Dlaczego to SHBG jest takie istotne? To jest hormon wiążący, globulina wiążąca. Czyli właśnie on odpowiada nam za tą formę, za tą ilość tego testosteronu właśnie aktywnego, czyli o ten, który nam tak naprawdę chodzi. Dlatego SHBG badamy zawsze, zarówno na cyklu, kontrolnie raz na jakiś czas. I co jest najbardziej istotne, odblok. I teraz właśnie go poruszę. Sporo osób robi po prostu odblok, badając jakieś LH, FSH, estradiol często, prolaktyny nawet już też nie każdy sprawdza, a to też jest istotne, każde hormony tak naprawdę są istotne w odbloku. Testosteronu wolnego też zazwyczaj się nie sprawdza, znaczy oczywiście powinno się sprawdzać, ale większość osób nie sprawdza. SHBG w ogóle co to jest. I okej, później no przed takim odblokiem wiadomo, są badania, po odbloku chcą sprawdzić, czy wyszło ok, jak tam testosteron. Sugerują się właśnie testosteronem całkowitym, że ok, o fajnie, bo jest w miarę wysoko. No dobra, spoko, tylko że to nadal nie mówi nam wszystkiego, czy ten odblok tak naprawdę wyszedł. Bo równie dobrze możesz mieć ten testosteron wolny, testosteron całkowity dość wysoko, a w rzeczywistości odblok mógł nie pójść w ogóle dobrze, testosteron wolny, czyli ta aktywna forma jest nisko i przez to później mówisz, o źle się czuję, coś nie tak, ale wszystko tam na badaniach w normie. No nie wszystko, bo nie zrobiłeś wszystkich badań. Dlatego po raz kolejny wklejam badania. Okej, co do Provironu. Napomnę właśnie, dlaczego jest przydatnym środkiem. Ogólnie jest to pochodna DHT. Zacznijmy od punktu wyjścia. Proviron jest często stosowany podczas odbloków właśnie, aby obniżyć to SHBG. Przez co można podbić testosteron wolny, czyli aktywną formę. Rzadziej jest stosowany, znaczy inaczej, też stosowany u osób, które wiedzą, do czego on jest potrzebny na cyklu, w jakim stopniu go użyć i kiedy. Ale wśród większości osób nie jest zbyt często spotykany podczas cykli. Oczywiście nie będzie to zaraz błędem, ale na pewno Proviron w niedużej dawce Nam zdecydowanie ułatwi trochę, że tak powiem, samopoczucie poprawi. Między innymi krótki filmik, zresztą o tym też wrzuciłem takie podstawowe informacje o Provironie. W sumie chyba też na jednym z filmów niedawno, bardziej tutaj znanych, nie pamiętam jaki kanał, wypadło mi z głowy, też była właśnie mowa o tym Provironie, dlatego też nie będę mega się teraz zagłębiał w temat Provironu, tylko właśnie chcę napomnieć, że właśnie podczas cykli zazwyczaj jest też stosowany, jak to się przyjęło mówić, potęguje działanie innych środków. Po części tak, jak najbardziej, to jest prawda, ale głównie tu chodzi jeszcze o obniżenie właśnie SHBG. To jest główny taki powód, dlaczego właśnie może spotęgować działanie innych środków. Tak naprawdę tylko tyle chciałem napomnieć. Co do jeszcze odbloku i Provironu. Proviron właśnie jak najbardziej u osób, które mają nisko te SHB, za wysoko SHBG, mają nisko testosteron wolny, będzie tutaj tak naprawdę kluczem w przeprowadzeniu dobrego odbloku. Nie będzie to jedyny środek, bo wiadomo, jednego środka się nie używa. Pies mi tańczy lambadę na parapecie. Nie używa się jednego środka oczywiście na odblok, tylko oczywiście minimum totalne, jeżeli dany odblok, dany cykl był w miarę krótki, na jednym środku, na niedużych dawkach, często wystarczą dwa środki, ale to też nie o odbloku, tylko po prostu o takim napomnieniu, takie moje napomnienie, dlaczego właśnie Proviron jest tak istotny ogólnie podczas cykli, podczas odbloku. Odbloku jest najbardziej istotny, podczas cykli ogólnie też się przydaje, gdzieś tutaj samo jako DHT, czyli co do jeszcze kolejny aspekt chcę poruszyć. Proporcje DHT a estradiol. Dlaczego są w ogóle istotne? Z wiekiem, jak te proporcje się zmieniają? Otóż większość ludzi twierdzi, znaczy to są twierdzenia oczywiście starsze, nie mówię, że nie ma tutaj ziarnka prawdy, bo że przez DHT, za wysokie DHT lecą włosy, przykładowo, są problemy z prostatą i tak dalej. Co do lecenia włosów, jak najbardziej tutaj może coś takiego wystąpić, ale nie musi. Co do przerostu prostaty, a zbyt wysokiego DHT, Wytłumaczę to tak. Kiedy zaczynają się problemy z prostatą? Zazwyczaj w wieku 35+. Najczęściej to jest spotykane oczywiście po 40 w ogóle, gdzie produkcja naszego testosteronu jest coraz niższa, już wiadomo, po 35 roku życia spada to powoli. Możemy to gdzieś podtrzymać dietą i tak dalej, ale to też nie o tym. Zdrowym trybem życia, ogólnie aktywnością. Naturalna nasza produkcja spada powoli, u innych szybciej. Co się wtedy dzieje? Nasz receptor wchodzi przede wszystkim estradiol, ponieważ tego testosteronu mamy mniej. W takim przypadku właśnie przez ten hormon żeński występują problemy gdzieś właśnie przerost prostaty, jakieś problemy z libido, z erekcją, z samopoczuciem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście informacji jest dużo, jakie występują. Było to przyjęte kiedyś, że przez zbyt wysoki testosteron, przez DHT. No właśnie nawet logicznie do tego podchodząc, nie trzyma się to w ogóle nawet kupy. Ponieważ właśnie te problemy występują wtedy, kiedy testosteron zaczyna się obniżać, a w miejsce tego testosteronu w receptor wchodzi estradiol. Co aktualnie już nawet chyba jest zbadane, nawet to jest, już lekarze to powoli wprowadzają w USA, podawanie małych ilości DHT. Często właśnie jest to proviron tak naprawdę. Co za tym idzie? Podwyższamy DHT. Akurat proviron tutaj się bardzo dobrze do tego nadaje, ponieważ właśnie nawet z mniejszej ilości wolnego, całkowitego testosteronu poprzez właśnie działanie na SHBG może skonwertować nam do większej ilości testosteronu wolnego, czyli aktywnej formy. Czyli automatycznie miejsce receptoru, w receptor, tam gdzie wcześniej była zbyt wysoka ilość estradiolu, zaczyna z powrotem wchodzić ten testosteron na odpowiedni poziom, przez co tak naprawdę zanikają problemy z prostatą i inne tego typu problemy, które wystąpiły przez po prostu zbyt niski testosteron, a błędnie przyjęte było, że przez zbyt wysoki testosteron i przez zbyt wysokie DHT. Oczywiście tego jeszcze w Polsce nie ma jawnie, o tym się nie mówi, te informacje pewnie będą dopiero jako wiedza medyczna dostępne za jakieś 10-20 lat. A póki co nadal będzie powielane te brednie, że przez zbyt wysoki testosteron lecą włosy i inne tego typu głupoty. Jak ci lecą włosy i masz do tego uwarunkowania genetyczne, to ci i tak polecą, bardzo proste. Jeżeli nie masz uwarunkowań genetycznych, po prostu lecą ci włosy, to po prostu możesz ewentualnie stosować, nie wiem, powyżej grama DHT i wtedy faktycznie będą ci lecieć te włosy.
Czyli różnego rodzaju masterony i tak dalej na przykład. Co do właśnie tych medycznych tutaj aspektów. Jeżeli ktoś się z tym nie zgadza i powie, że tak nie jest, bo mam badania i tak dalej, to ja jeszcze chciałem podkreślić, że ta wiedza medyczna, która jest aktualnie dostępna na ten temat, jest trochę przestarzała, dość mocno często przestarzała. Te badania nie były też odpowiednio niektóre przeprowadzane, a aktualnie jesteśmy trochę wyżej w medycynie, jak chodzi o świat, niekoniecznie o Polskę chodzi. I właśnie warto obserwować to, co się dzieje. Właśnie tutaj w USA przede wszystkim, ponieważ ten kraj inwestuje po prostu w badania, w naukę, w medycynę. Dlatego właśnie większość problemów mężczyzn po tak zwanej 50, oczywiście dużo wcześniej występują te problemy, przerost prostaty, zmniejszone libido, u niektórych osób nawet poprzez zbyt wysoki poziom estradiolu po prostu robi się oponka na brzuchu nawet. Oczywiście nie zwalamy teraz złej diety na zbyt wysoki estradiol, bo zbyt wysoki estradiol może się równie dobrze brać od zbyt wysokiej tkanki tłuszczowej. Po prostu właśnie jest to zwalane na zbyt wysoki testosteron i tak dalej. No właśnie niekoniecznie, bo warto byłoby zrobić badania. Okazuje się, że właśnie u tych osób po prostu estradiol jest trochę za wysoko, a testosteron zarówno wolny, jak i całkowity są trochę za nisko w porównaniu do estradiolu właśnie. Taki lifehack na przyszłość, jak sobie poradzić z problemami. Okej. Raczej byłoby to wszystko, co chciałbym poruszyć w tym filmiku. Myślę, że informacje dość krótkie, ale i przydatne dla większości osób. Pozdrawiam.